Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. 28 września 2022 roku. Wczoraj było 27, ale jak wiemy, u Pana Boga nie ma czasu, dat ani godziny. Więc z tej okazji chciałabym wszystkich zaprosić każdego miesiąca 27 do łączoności duchowej modlitwy w każdym miesiącu 27. Od listopada trwa nowenna ku czci Matki Bożej Niepokalanej z cudownego medalika z okazji 200. rocznicy objawień świętej Katarzynie Labouré, gdzie za 9 lat będzie rocznica. Więc z tej okazji w listopadzie zaczęła się nowenna dziewięcioletnia do tej rocznicy w cudownym medaliku w Zakopanem. Kto mieszka poza terenem Zakopanego, gdzie znajduje się cudowny medalik, proszę, bardzo proszę o łączność duchową każdego miesiąca 27 do Matki Bożej, cudownego medalika, aby łączyć się w tym dniu. Bardzo proszę, kto włączy się w tą modlitwę, o łapkę w górę. 27 każdego dnia przez 9 lat do 200. rocznicy objawień Matki Bożej, cudowny medalik świętej Katarzynie Labouré. Bądźmy razem w łączności. Bardzo Was proszę. Oto Matka Najświętsza niech Was przytula, w objęcia bierze każdego dnia.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. O Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem Twoim nas pojednaj, Twojemu Synowi nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Bądźmy razem każdego 27 dnia miesiąca w duchowej łączności, w nowennie do Matki Bożej Cudowny Medalik. Matka Boża powiedziała Fatimie: na koniec moje serce zatriumfuje. A błogosławiony Stefan Wyszyński powtarzał: zwycięstwo, jeśli przyjdzie, przyjdzie przez Maryję. Szczęść Boże!